Znacie coś takiego jak aerobiczna szóstka Weidera? Jak nie, to bardzo dobrze, bo nie będziecie uczyć się głupot na temat treningu mięśni brzucha. Chciałbym Wam rozwiać kilka wątpliwości i może obalić parę mitów, jeśli chodzi o kwestie związane z treningiem mięśni brzucha. Możecie usłyszeć mnóstwo różnych informacji na ten temat. Jedni będą mówić, że nie można na przykład robić ruchów do boku, bo przez to będziecie mieli szerszy pas. Inni z kolei mówią, że w ogóle należy nie ćwiczyć mięśni brzucha, bo one są wystarczająco stymulowane podczas dużych ćwiczeń wielostawowych na siłowni. Jeszcze inni z kolei będą nakładać ogrom pracy na to, żebyście robili tych ćwiczeń po prostu setkami powtórzeń i co tak naprawdę jest najlepsze, najważniejsze, co z tego jest prawdą. Zacznijmy od początku. Mimo tego, że każdy z nas jest człowiekiem, ma głowę, tułów, dwie ręce, dwie nogi, daj Panie Boże, no to nie każdy z nas jest zbudowany tak samo. Jeden ma krótszy tułów, inny ma dłuższy tułów, jeden ma szersze biodra, inny ma węższe biodra i to przede wszystkim będzie rzutować na to, jak ta talia i wszystkie rzeczy z tym związane będą się kształtować. Ja osobiście mam budowę bliższą klocka z racji na to, że mam długie nogi i w miarę krótki korpus do tego. Powiedzmy, że jestem no, po męsku w miarę szeroki w barkach, tak, ale biodra też mam całkiem szerokie. Co za tym idzie, nie będę miał talii osy, mimo tego, że mam wyraźnie zaznaczone mięśnie proste brzucha. Przechodzimy od razu do drugiej kwestii, czyli właśnie genetyka i to, jak te mięśnie wyglądają. Niektóre osoby, nie robiąc nic, będą miały tarę na brzuchu, będą mogły tutaj robić pranie, tak, i suszyć na kamieniu. Inni z kolei latami mogą tłuc, nie wiadomo ile, i efekty będą takie sobie. No, właśnie Zbychu tam stojąc za kamerą gładzi się po swoim okrągłym przyjacielu, więc chciałbym od razu przejść do tej kwestii. Jeśli macie wysoki poziom tkanki tłuszczowej, nieważne co będziecie robić, te mięśnie nie będą widoczne. Z drugiej strony to są mięśnie, czyli jeśli dacie im odpowiedni bodziec, zaczną rosnąć. Tak jak każde inne w treningu siłowym będą odpowiadać na rozrost masy mięśniowej, czyli na hipertrofię. Są ćwiczenia, które będą wymagały większego rozciągnięcia i tym samym będą wprowadzały więcej uszkodzeń, uszkodzeń. I są ćwiczenia, które będą bardziej bazowały na utrzymaniu napięcia, pozycji. To są ćwiczenia izometryczne. I jedne i drugie są przydatne, potrzebne, tylko kwestia dozowania oraz tego, kiedy, czyli w jakim, na jakim etapie treningu używamy których, będzie rzutować na to, czy efekt będzie tylko i wyłącznie pod względem możliwości, czyli brzuch będzie silniejszy, bardzo możliwe znikną dolegliwości związane z odcinkiem lędźwiowym, czy efekt będzie również wizualny, czyli że zaczniecie rzeczywiście widzieć, że te mięśnie przebijają się tam pod skórą i zaczynają być bardziej wyraźne i widoczne.
Jeśli chodzi o samą anatomię, mamy mięsień prosty, mięsień poprzeczny, mięśnie skośne, wewnętrzne i zewnętrzne. I to są rzeczy, które musicie brać pod uwagę, czyli wasz brzuch pracuje w kilku płaszczyznach. To nie są tylko i wyłącznie skłony tułowia, gdzie zginacie się w pół. Chociażby w pozycji stojącej jesteście w stanie zaangażować do bardzo dużej pracy mięśnie brzucha pod warunkiem, że wykorzystujecie odpowiednią dźwignię. I to jest tak naprawdę klucz dzisiejszego odcinka, czyli zrozumienie, w jakich płaszczyznach i w jaki sposób jakby obciążając, destabilizując nasze ciało, możemy wprowadzać sobie domowymi nawet sposobami efektywny trening na mięśnie brzucha. I moi drodzy, mamy kilka pozycji, zwłaszcza na początek, które będą bardzo korzystne, tak aby wyuczyć Was, jak pracować mięśniami brzucha. Pierwsza rzecz, którą Wam sprzedam, to taka sztuczka, która pokaże Wam, gdzie one dopiero mocno się angażują. Kładąc się na plecach, zostawiam nogi zgięte w dziewięćdziesiąt stopni w biodrach i kolanach i leciutko skracam mięśnie brzucha. Czyli staram się przyciągnąć klatkę piersiową do swojej miednicy. Mogę trzymać ręce nad głową, mogę mieć ręce na dole, to jest obojętne. Biorę duży wdech. Przy okazji zerknijcie sobie na filmik związany z tematem oddychania. I teraz robię wydech tak długo, aż napną się mięśnie brzucha. Jeśli macie możliwość, weźcie sobie małą słomkę i dopiero teraz mam w pełni napięte mięśnie brzucha i staram się nie rozluźniać tego napięcia, utrzymać je i mogę tutaj zrobić kilka krótkich skłonów, po których rzeczywiście zobaczycie, o ile mocniej
Te mięśnie pracują. To jest coś mało znanego. Ten wydech pozwoli Wam przede wszystkim dobrze skrócić mięśnie proste i troszeczkę zaangażować mięsień poprzeczny. Czyli innymi słowy, Wasza relacja miednica i żebra będzie bardzo bliska do neutralnej i równoległej. Tym samym zaczynamy efektywnie pracować nad mięśniami brzucha, a nie dodajemy sobie bardzo dużo pary poprzez używanie mięśni biodrowych. Tak jakby to miało miejsce, gdybym z leżenia używał pędu do tego, żeby się podnieść. W tym momencie moje nogi dodają jakieś dwadzieścia, może nawet i trzydzieści procent tego, co robię. Zwróćcie uwagę, jaka jest różnica, jeśli macie podnieść się, jeśli chodzi o górną część tułowia, w momencie, kiedy nogi będą na ziemi, w powietrzu, a kiedy będą na ziemi, a będą o coś zaczepione, tak abyście mieli możliwość jeszcze mocniej zaangażować mięśnie biodrowe. To będzie podstawa podstaw.
Pozycją numer dwa będzie ułożenie podporu przodem. Krótkiego i zarazem długiego, czyli podpór na przedramionach i podpór na wyprostowanych rękach. W podporze na przedramionach moim zadaniem jest początkowo skrócić tylko i wyłącznie odległość między miednicą a żebrami. Dzięki temu, napinając lekko pośladki i uda, od razu zaangażuję do większej pracy mięśnie brzucha. I teraz jeśli chcecie wykonać pracę, nie ruszając się z miejsca, nogami napieram do przodu, a rękami w tył jednocześnie. Tak, aby móc zgnieść puszkę po środku, tak jakbym chciał przysunąć żebra do miednicy, naciskając cały czas na mięśnie brzucha. Dokładnie to samo możecie zrobić w przypadku, gdy pracujecie w wysokim podporze, czyli w pozycji jak do pompki. Napieram nogami do przodu, rękami do tyłu i jednocześnie używam możliwie jak najwięcej siły, jakbym chciał w dwóch przeciwległych kierunkach zapracować jednocześnie. Gniotę puszkę w środku i angażuję mięśnie brzucha do tego, do czego są tak naprawdę stworzone, czyli do ustabilizowania ułożenia kręgosłupa. Druga pozycja, którą musimy ogarnąć, będzie związana z boczną ścianą brzucha, czyli z mięśniami skośnymi, tak abyście mogli rzeczywiście w pełni ustabilizować sobie ułożenie kręgosłupa. Czyli wyobraźcie sobie, że mamy dom stojący na czterech nogach, tak? Mamy mięśnie proste brzucha, mięśnie skośne i do tego mięśnie wszystkie, które mamy na grzbiecie, czyli noga z przodu, z tyłu i dwie po bokach. Jak wyjmiemy te dwie po bokach, niekoniecznie ten domek będzie stał stabilnie. Najprostszą pozycją, w której będzie Wam to możliwe, żeby nauczyć się angażować te mięśnie, będzie właśnie podpór bokiem. I im prościej zaczniecie i im szybciej wyłapiecie, co tak naprawdę wykonuje pracę, tym lepiej dla Was, bo dzięki połączeniu mózg-mięsień będziecie w stanie lepiej angażować całość do pracy przy następnych innych ćwiczeniach. Zaczynamy od ułożenia tak naprawdę barka, barku i łokcia w jednej linii. Kolano staramy się utrzymać z barkiem w jednej osi. Dokładamy nogę do nogi, wypychamy się z barku do góry. Ta druga ręka może leżeć na ciele, może być skierowana do sufitu. Napinamy pośladki, czyli wypychamy biodra do przodu i jednocześnie leciutko ściągamy żebra w kierunku miednicy. Tym samym skracam mocno mięśnie na boku brzucha, tak, angażując je do izometrycznej pracy. Jeśli chcę dodać im roboty, wystarczy, że zacznę ruszać nogą, czy to przód, tył, czy góra-dół. I tym samym wytracam równowagę, tak aby móc za każdym razem wywołać to spięcie na nowo, reakcję na nowo. Dobrą opcją, aby utrudnić sobie tą pracę, jest stopniowe przejście z krótkiej dźwigni, przedłużonej dźwigni, długiej dźwigni do jeszcze dłuższej dźwigni w niestabilnej pozycji. I tak krok po kroku możecie budować sobie siłę i zarazem lepsze warunki do tego, żeby stabilnie trzymać kręgosłup, niezależnie od tego, w jakiej pozycji będziecie się znajdować. Skoro mamy utrudniać sobie życie, dobrze byłoby tak, aby znać kilka sposobów na to, by tę pozycję destabilizować i tym samym wymuszać większą pracę na mięśniach brzucha. Jeśli chodzi o mięśnie proste, czyli wszystko, co będzie zaczynało się z podporu przodem, zacznijcie od pracy dolną połową, ponieważ zablokowane ramiona pozwolą Wam na to, aby móc cały czas w miarę stabilnie trzymać całość. Odstawiam, odstawiam, dostawiam, dostawiam. Stop, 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 stop. Za każdym razem zatrzymując się, tak aby pozycja była niezmienna, jeśli chodzi o ułożenie i napięcie mięśni brzucha. Dzięki takiej pracy mamy połączenie statyczno-dynamiczne, czyli górna połowa ciała zostaje statycznie, dolna, pracując dynamicznie, będzie wymuszała na nas większe zaangażowanie przede wszystkim mięśni, które będą utrzymywały miednicę nieruchomo, w tym właśnie dolnej części prostego brzucha i mięśnia poprzecznego. Jeśli chcecie natomiast utrudnić sobie żywot w przypadku górnej połowy, proponuję zestawić ręce w miarę wąsko lub położyć jedną rękę na środku klatki piersiowej, stopy rozstawić kapkę szerzej, aniżeli macie barki i zabrać drugą rękę do poziomu. I samo utrzymanie czegoś takiego wymusza dużą pracę między przeciwstawną ręką a nogą i tym samym wszystko idące po skosie, jeśli chodzi o mięśnie brzucha. Wygląda to prozaicznie, a naprawdę wymaga dosyć dużego napięcia, skupienia, jeśli będziemy mieli utrzymywać to całkiem długo. Jeśli będziecie w stanie przejść z dziesięciu do sześćdziesięciu sekund takiej pracy, to uwierzcie mi, naprawdę będziecie czuć bardzo duży progres, jeśli chodzi o siłę związaną z środkiem waszego ciała.
Jeśli macie troszkę sprzętu w postaci choćby pary gum oporowych i miejsca, gdzie możecie je zaczepić, jesteście w stanie bardzo efektywnie
Pracować już nad siłą mięśni brzucha, ale w komponentach anty. Anty, mianowicie siła z zewnątrz próbuje, abyście wy wykonali jakiś ruch, a waszym zadaniem waszych mięśni jest przeciwstawienie się tej sile. Dwa ćwiczenia, które możemy tutaj wykonać, to wyciskanie palofa, Pallof press po angielsku, i przekładanie, przeciąganie na boki, czyli po prostu ruch rotacji, antyrotacji w pozycji wysokiego klęku. Zaczynając na dwóch kolanach, co będzie stabilną i zarazem niską pozycją, napinamy pośladki, chwytamy taśmę na szerokości swoich barków i zaczynamy od tego, że utrzymujemy ją przed sobą w niezmiennej pozycji. Już teraz bardzo mocno czuję przeciwstawną do ręki, która wyciąga na zewnątrz, część mięśni brzucha. Jeśli dodam do tego ruch przyciągania i wypychania, automatycznie skracam, wydłużam dźwignię, czyli zmieniam też warunki, w jakich pracuję. Jeśli dodam do tego ruch rotacji i powrotu, mam przejście z jednej w drugą stronę, czyli od jednego skosu do drugiego skosu i wracamy z powrotem. W zależności od tego, w jakiej płaszczyźnie będziecie pracować, te mięśnie mogą działać tak, tak lub tak. Czyli albo idziemy wzdłuż, właściwie w poprzek miednicy, albo od miednicy do przeciwległego żebra lub od żebra do miednicy. Od czego to zależy? W momencie, kiedy pracowałem równolegle, siła również idzie równolegle. Kiedy wstanę i zaczynam od dołu, ciągnąc do góry, zgadnijcie, jak to idzie. Od dołu do góry. W momencie, kiedy przełożę taśmę i pracować będę od góry do dołu, no to ciekawe, jak pracować będą moje mięśnie. Zapewne od góry do dołu. Tym samym załatwiamy jedną z ważniejszych rzeczy, czyli to, jak tak naprawdę nasze mięśnie działają. Czyli większość czasu ludzie, ćwicząc mięśnie brzucha, spędzają leżąc na plecach. Ile czasu w ciągu dnia spędzacie leżąc na plecach? To jest jedna rzecz. Druga rzecz, ile czasu podczas aktywności fizycznej, takiej jak, nie wiem, bieganie, pływanie, granie w tenisa, koszykówkę, piłkę nożną, spędzacie leżąc na plecach. Więc zadaniem waszych mięśni brzucha jest odpowiadanie, reagowanie na to, co się dzieje w ułożeniu kończyna górna-dolna i tym samym stabilizowanie pracy kręgosłupa i ułożenia między żebrami a miednicą.
Czy jest coś złego w tym, żeby robić pracę typowo na zgięcie? Nie, ale nie ma to być główny punkt programu i zarazem najważniejszy aspekt, jeśli chodzi o trening waszych mięśni brzucha, bo może być tak, że chcecie mieć płaski, twardy brzuch z zarysowanymi mięśniami, a od robienia mnóstwa brzuszków, skłonów i wszelkich form tego typu skończycie z skorupą żółwia wystającą do przodu, ponieważ mięsień się rozrośnie, będzie napierał do przodu, tym samym wybije całość, tak jak u mnie, tak? I nie będziecie mieli nigdy tego efektu, że to wszystko leży płasko, jest zaciągnięte jak u przykładowo, nie wiem, kulturystów na scenie, chociaż ci, którzy są teraz, wyglądają, jakby byli raczej w ciąży, ale to już mniejsza z tym. Więc jeśli macie ochotę robić ćwiczenia typu wznosy nóg w zwisie, nie ma w tym nic złego, tak? Tym bardziej, że jest to bardzo dobre ćwiczenie na rozluźnienie kręgosłupa, przykładowo po ciężkiej serii, tfu, ciężkiej serii, ciężkiej sesji yy, treningu siłowego dla dolnej połowy ciała, typu przysiady, martwe ciągi i tak dalej i tak dalej. Głównym założeniem tych ćwiczeń będzie przybliżanie miednicy do żeber, ale nie przez ruch zgięcia w biodrze, tylko zaciągnięcia na siebie i później skrócenia mięśni brzucha. Tak jakbym zaczynając z leżenia tyłem zapracował w całkowicie inny sposób, czyli uginam nogi, blokując tym samym relację między żebrami a miednicą, przytrzymując się czegoś, czyli mam teraz symulację zwisu, naciągam miednicę na siebie, a następnie powoli, krok po kroku, krąg po kręgu odpuszczam całość do wyprostu. Naciągam na siebie i krok po kroku, krąg po kręgu odpuszczam do dołu. Z angielskiego to ćwiczenie zwane jest jako reverse crunches, czyli odwrotne brzuszki. Jest to bardzo dobry punkt startowy, ponieważ mamy stabilną pozycję, a zakres ruchu możemy dostosować do możliwości niemalże każdego. Zaczynam już teraz mówić. Jeśli zależy Wam na tym, aby mieć atrakcyjnie wyglądający brzuch i zarazem, żeby był on równomiernie silny, co powiedzmy wizualnie atrakcyjny, dobrze byłoby, żebyście na każdej sesji swojego jakiegokolwiek tam treningu wykonywali przynajmniej jedno ćwiczenie, ale niech ono będzie inne całkowicie od tego, co było robione wcześniej.
Czyli przykładowo w poniedziałek jestem na siłowni i będę robił wznosy nóg w zwisie, we wtorek nie robię nic, nie ma problemu. W środę byłem biegać, ale w domu jeszcze potem się rozciągam, więc przy okazji poćwiczę sobie coś w podporze przodem i podporze bokiem. A w piątek przykładowo jestem znowu na siłowni i w tym samym czasie popracuję nad antyrotacją z wyciskaniem palofa i przeciąganiem w poziomie czy z dołu do góry, czyli ruchy tak zwane czopy, tak? Cięcia. Jeśli trafia do Was ten sposób, forma i treść, jaką tutaj przekazujemy, mam nadzieję, że zostawicie polubienie, zasubskrybujecie kanał, będziecie udzielać się w komentarzach i puśćcie to dalej do swoich znajomych, tak abyśmy mogli coraz szerzej docierać i tym samym tworzyć jeszcze więcej treści dla Waszego dobra. Pozdrawiam.